Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzień dobry, szczęść Boże, przepięknej niedzieli życzę wszystkim, którzy oglądają dzisiejsze proste słowa. Mamy y, niedzielę, tak, osiemnastego sierpnia. I dzisiaj słyszymy w kościołach na całym świecie Ewangelię zaczerpniętą od Jana z szóstego rozdziału, wersety od pięćdziesiątego do pięćdziesiątego ósmego. I Jezus tam przedstawia siebie jako osoba, która tak kocha, że życie całe swoje oddaje za innych. Poświęca się całkowicie. Wydaje się na pokarm. I o sobie tak mówi Jezus. Ja jestem chlebem życia, który zstąpił z nieba. Kto spożywa mnie, będzie miał życie wieczne. Jezus siebie porównuje do chleba i zaprasza, chodźcie, przyjmijcie to, co mam. Przyjmijcie mój pokarm. Przyjmijcie mnie samego. Przyjdź i nakarm się Jezusem. Przyjmij to, co On dla ciebie ma, czyli całą miłość, całe swoje jestestwo, całego siebie. On nic nie zostawia y, gdzieś na boku. Cały wydaje się dla ciebie. Bez żadnych tajemnic, bez żadnych ograniczeń. Jezus daje się całkowicie Tobie. I moi kochani, Ewangelia Jana bardzo często właśnie wspomina te nauki Jezusa, kiedy Jezus przyrównuje się do chleba i mówi: karmcie się mną, porównuje się do, właśnie mówi, aby pić też Jego krew, mówi: pijcie moją krew, jedzcie moje ciało, ja jestem dla was, wydaję się za was. Przyszedłem na świat po to, aby złożyć siebie w ofierze, aby was nakarmić. Czym? Czym? Życiem wiecznym. Jezus jest życiem. Jezus jest życiem wiecznym. Kiedy przychodzimy do Niego i karmimy się Nim, pijemy Jego krew, jemy Jego ciało, spożywamy Jezusa, mamy w sobie życie. Nie takie doczesne, jak po y, y, spożyciu posiłku y, codziennego, lecz życie wieczne. Jesteśmy nieśmiertelni. Moi drodzy, tak, dzisiejsza Ewangelia niedzielna mówi, że Pan chce, abyś był nieśmiertelny jak, jak On sam. A kluczem tym, kluczem do tego, drogą do tego jest spożywanie Jego samego. I moi drodzy, ja jestem tutaj w przepięknym miejscu jeszcze na włoskiej ziemi. Za mną jest bazylika z dziewiątego wieku, bardzo stara, początki jest tysiąc osiemset dwudziesty szósty rok, Santa Maria Maggiore. I w tej bazylice jest bardzo dużo takich symboli. Jest symbol lwa, który symbolizuje Ewangelię Marka, jest wielki orzeł, który symbolizuje Ewangelię Jana, ale też jest pelikan. Pelikan w bardzo takim charakterystycznym wyobrażeniu. Otóż jest ten pelikan, ten wielki ptak z dużym dziobem, koło siebie ma pisklęta swoje, a dziobem swoim rozdrapuje brzuch swój, ciało swoje, robi sobie ranę i swoim ciałem, swoją krwią karmi swoje dzieci. Moi kochani, to nie jest wymyślony obraz. To jest zaczerpnięty obraz z rzeczywistości, z przyrody. Tak właśnie funkcjonuje pelikan, który jak nie ma innego pożywienia, sobą karmi swoje dzieci. Dlatego w tym kościele i w wielu starych kościołach, ale też i nowych, mamy właśnie ten motyw pelikana. Pelikan, który karmi sobą, swoim ciałem i krwią swoje dzieci. No to jest symbol Jezusa. No właśnie o tym nasz Pan mówi, że jest tym pelikanem, że On siebie daje na pokarm całkowicie, bez reszty. Możesz go po prostu nasycić się nim. On ci nie wydziela, on jest cały dla ciebie. Ile chcesz, to bierzesz. Co chcesz, to bierzesz. Nasycisz się w stu procentach i będziesz miał życie w obfitości. Kiedy będziesz się karmił właśnie Jezusem. I moi drodzy, dzisiaj jest niedziela, dzień naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Kiedy On zmartwychwstał i to wspominamy. Kiedy zesłał Ducha Świętego i mamy tę moc i się tym cieszymy. I moi drodzy, wspominamy właśnie jeszcze tę tajemnicę karmienia się Jezusem. Bo Jezus często mówił, jestem chlebem, bierzcie mnie, spożywajcie mnie, pijcie moją krew, jestem do dyspozycji, po to przyszedłem, jestem, bierzcie mnie. I na końcu już w wieczerniku mówi, to czyńcie na moją pamiątkę. Wziął chleb, powiedział, to jest moje ciało. Wziął wino, to jest moja krew. Czyńcie to na moją pamiątkę. Wspominajcie to, co ja was nauczam, tę rzeczywistość. Przeżywajcie ciągle na nowo, że ja umieram za was wszystkich, aby was nakarmić. Ja wydaję się całkowicie za was, aby was nasycić, aby was napoić. I, i w niedzielę właśnie często to robimy. Idziemy do kościołów, czy do takich starych, <laughs> rzadko, w Polsce nie ma takich, ale do każdego po prostu miejsca, gdzie spotykają się chrześcijanie na wspólną y, modlitwę i robimy to, co mówi Jezus. To czyńcie na moją pamiątkę. Więc czynimy. Nic nie wymyślamy. Jezus to powiedział. Czyńcie to na moją pamiątkę. Więc my przychodzimy i po prostu robimy to, co Jezus nam polecił.
Czynimy Jego wolę. Wspominamy to Jego życie, śmierć i zmartwychwstanie. To, że On się po prostu nam dał na pokarm. I jak to robimy? Jak wspominamy? Nie tylko po prostu myślą, mm, tak, okej, tak było, tylko chcemy jeść, chcemy pić, chcemy uczestniczyć właśnie w tej pamiątce w taki sposób bardzo realistyczny, realny. I spożywamy Eucharystię i pijemy krew pańską. To jest akurat temat, który by można było w innym filmiku kiedyś poruszyć, ponieważ nie wszyscy chrześcijanie spożywają krew pańską, ale yy, myślę, że kiedy się ograniczymy nawet do ciała pańskiego i będziemy wspominali tę tajemnicę, yy, jak Jezus nas karmi i poi krwią, a będziemy spożywali tylko symbolicznie ciało, okej, to jest po prostu ta sama tajemnica, to się dokonuje w głowie i w sercu. Ty się przenosisz po prostu do tej rzeczywistości, która się działa dwa tysiące lat temu. Na każdej Eucharystii wyobrażamy ostatnią wieczerzę, która się dokonała raz. Dokonała się ofiara na krzyżu raz. A my to czynimy na pamiątkę, jakby wspominamy, jak gdyby cofamy się dwa tysiące lat do tyłu. Idziesz na Eucharystię, idziesz na liturgię i przenosisz się w czasie do tego wydarzenia na Kalwarii, kiedy Pan nasz faktycznie wydał się i możemy podejść i jak te pisklęta pelikana karmić się i mieć życie, nie byle jakie, w obfitości, tu na ziemi i wieczne po śmierci. Moi drodzy, tak więc zachęcam każdego, abyśmy robili właśnie to, co mówi Jezus. To czyńcie na moją pamiątkę, bierzcie i jedzcie. Kiedy gromadzimy się w niedzielę na Eucharystię, to chciejmy uczestniczyć w pełni w tym wydarzeniu, czyli podejść i nakarmić się, napoić się. Moi drodzy, to jest wola Jezusa. Przyjdź i nakarm się. I po prostu z wiarą chcemy to robić. To jest wola Boża. I nie możemy sobie wmawiać, że dobrze, przyjdę, jeżeli będę przygotowany, jeżeli będę godny. A jeżeli nie będę godny, jeżeli będę miał jakiś grzech, czy będę jakiś niedoskonały, to nie przyjdę. Nie, Jezus nic takiego nie mówił, ponieważ nie jest to możliwe, żeby być godnym, <laughs> żeby być czystym, żeby być bezgrzesznym. Nie jest to możliwe. I Jezus o tym wie, dlatego mówi: bierz i jedz, bierz i pij, przyjdź taki, jaki jesteś.
Bo nawet w liturgii, będąc na, na Eucharystii, mówimy to. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Oczywiście, nigdy człowiek nie będzie godny, aby posilać się Bogiem. Ale co później robię? Tak, nie jestem godny, jestem grzeszny, jestem słaby, jestem niedoskonały, okej, ale później wstaję, idę i biorę, i spożywam, i jem, i Bóg się cieszy, a ja mam życie wieczne, bo z wiarą to robię. Tak więc, moi kochani, jeżeli wierzysz w to, że Jezus dał się Tobie na pokarm i że Jezus zaprasza Ciebie, konkretnie Ciebie, abyś się nakarmił, nakarmiła Nim, to idź i przyjmij. Przyjmij Jego ciało, przyjmij Jego krew, spożywaj Jezusa i miej życie wieczne. Błogosławionej niedzieli wszystkim nam życzę. Moi kochani, miejmy odwagę wiary. Dobrze? Jezus zaprasza Cię do odwagi wiary, do relacji osobistej i osobowej i do tego, aby Jego słowa traktować na serio i słuchać bardziej Boga niż ludzi. Nie słuchaj tego, co gdzieś tam w tle drugorzędne, trzeciorzędne komentarze, przepisy mówią. Chciej słuchać tylko tego, co pochodzi z ust Bożych. A to mamy w Słowie Bożym. I dzisiaj Kościół właśnie to głosi. Jezus zaprasza. Przyjdź, jedz. I nie bądź takim yy, gościem, który przychodzi na kolację do gospodarza, posiedzi przy stole, zobaczy, wow, jak się naszykował, ile tu upiekł, ugotował, usmażył i zrobił piękne ciasta i nic nie skosztujesz, nie napijesz się, nie zjesz i wyjdziesz. Bo to nie jest ani przyjemne dla ciebie takie siedzenie, ani tym bardziej dla gospodarza, który cię zaprosił i on to zrobił wszystko dla ciebie. Tak więc nie bądź takim człowiekiem, który idzie do kościoła i nie bierze Eucharystii. Nie bądź takim człowiekiem, który myśli, że jak jest niegodny, to nie może. Właśnie jesteś niegodny i zawsze będziesz niegodny. I ja jestem niegodny i zawsze będę niegodny. Ale przychodzę i biorę, bo kocham i wierzę, że Jezus tego pragnie. I otrzymuję po prostu dar życia. Dar Jezusa, Jego łaskę. I nią chcę żyć. Ciebie też do tego zachęcam. Błogosławionej niedzieli <laughs> dla wszystkich. Z Bogiem!